Szanowni Państwo, zgodnie z akademicką tradycją, każde studia zaczynają się od formuły quod felix faustum fortunatumque sit. Tak i dzisiaj zaczynamy. Co to jest Uniwersytet Trzeciego Wieku? Pierwsze uniwersytety Trzeciego Wieku powstały na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Tworzyły się między innymi we Francji, tworzyły się w Kanadzie. Potem tradycja ta przeszła do Europy. Pierwsze uniwersytety były przeznaczone dla wszystkich. Były to tak zwane uniwersytety powszechne, których, na których kształcenie było niezależne od wieku, od stopnia wykształcenia, posiadanej wiedzy. Jedną z form placówek oświatowych typu otwartego jest także Uniwersytet Trzeciego Wieku. Słuchaczami takiego uniwersytetu są ludzie w wieku emerytalnym. Programy obejmują wykłady, seminaria, ćwiczenia, konwersatoria, a profil wykładów i profil zajęć jest bardzo zróżnicowany. Pierwsze tego typu placówki powstały we Francji, tworzył je Pierre Wallace. Powstały także w Kanadzie w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku, a wkrótce po nich powstały także uniwersytety w Polsce, w Warszawie i najliczniejszy w Krakowie. Obecnie ta forma uzupełniania wiedzy stała się bardzo popularna. Placówki takie powstają przy uniwersytetach, przy stowarzyszeniach i także przy innych placówkach oświatowych, jak domy kultury i inne instytucje, w których można prowadzić szkolenia. Jaki jest ich cel? Proszę Państwa, obecnie liczba ludzi tak zwanych starzejących się jest bardzo duża. Przekracza w tej chwili trzynaście procent w Polsce, a w, po piętnastu latach ma podobno wynosić około siedemnaście procent. W ogóle cechą społeczeństw rozwijających się jest szybkie starzenie tych społeczeństw jako całości, co związane jest z małym przyrostem naturalnym i także z wydłużaniem wieku życia.
Proces starzenia się jest związany ze zmianami przede wszystkim psychicznymi, ale także ze zmianami biologicznymi, chociaż tempo zmian biologicznych jest mniejsze. Włączenie do procesu kształcenia ustawicznego w znacznym stopniu wpływa na zachowanie zdolności umysłowej, a edukacja w kierunku zdrowego sposobu życia, diety, ćwiczeń ruchowych opóźnia starzenie się biologiczne. Jakie są cele ostateczne? Celem ostatecznym jest przede wszystkim poszerzenie wiedzy i umiejętności, nadążanie za postępem, a tym samym ułatwienie kontaktu z pokoleniem młodym. Niebagatelna jest także gimnastyka umysłu. Starzenie się i zachowanie sprawności umysłu zależy między innymi od dużej ilości czytanych książek, od kontaktu z ludźmi i całego szeregu jeszcze innych czynników. Innym jeszcze atutem Uniwersytetów Trzeciego Wieku jest podtrzymanie więzi społecznych, aktywizacja społeczna i zapobieganie wykluczeniu. Celowe jest także wykorzystanie wolnego czasu i wartościowe jego spędzenie. A więc życzę wspaniałych efektów edukacyjnych i gaudeamus, to znaczy cieszmy się.